<clears throat> Cześć, witamy was w pierwszym odcinku Zagrajmy w Left 4 Dead 2 tryb kontra, tak.
Cześć.
Będę grał z Piterem, tak, i no, i jest fajnie. Nieprawdaż?
Of course.
Gdzie? No to zaczynamy zabawę. Piter, ty pierwszy. <gasps> Co to było? Bombowo! Czuję się bardzo zaszczycony, ale muszę przyciszyć dźwięki z gry. O. Powinno być ok. No nie! I weź tu zmieniaj dźwięk z gry, jak mnie atakują, no. Thank you, bitch.
Thank you. O Jezu, obrzygał mnie.
It. Biedny Piter. Ale ubaw popachy po prostu. Won, won, won kobieto, do kuchni. Cześć.
Mogę cię zjeść?
<laughs> Oczywiście, że nie.
No to idź sobie.
Foch.
Dobrze. A jest...
No co za debile, no.
Jockey. No.
Czy ja prosiłem, żeby mi pomóc, Kevin? Ulecz mnie teraz. Jeszcze charger! Jak ja się leczę. Jeszcze jockey. Nie, nie, won.
Look out!
Nie, on tu jest! On tu jest! Ta broń jest bardzo dobra.
I tańczy dla mnie.
No jeszcze mnie obrzygali. Czemu oni się wszyscy na mnie uwzięli?
No to nie zostawaj w tyle.
Boże! No. <coughs> Jakie to wszystko jest teraz głupie.
Dobra, dawaj.
Co, gdzie mam iść?
No do przodu, przed siebie.
Kto mnie bije? Won, parówo jedna. Tu powinna być pajbomba.
Zachodźcie. No Jezus, boomer.
No jak nie charger, to jockey, jak nie jockey, to hunter i spitter, Boże. To jest takie głupie. Dziękuję, but only. RC. Merci, że jesteś tu.
Mhm.
Weapons over here.
Zła transkrypcja, kolego.
Czemu wszyscy się tak na mnie uwzięli? Kochają mnie.
Giń! No. Oj. Rochelle.
Szybciej, bo cię zjedzą, no. Uważaj!
O, biją mnie. Come on, come on, rusz się.
Come on, bitch.
Nie, Jezus, co ja robię? Ja w ogóle nie wiem, co robię.
Bo tak jakby znowu ginę.
Tak ja bym znowu był obrzygany. <laughs>
No i dupa, no. Czemu Murzyn zawsze pierwszy ten? A nie, bo ja nie byłem Murzynem.
Muszę się uleczyć. Muszę czarno-biały ekran.
Ulecz mnie albo wskrześ, tak by było najlepiej. <clears throat>
Już nie żyjesz, o matko.
No, mówię o tym cały czas.
Ale jesteś słaby.
No chyba ty.
Może umówimy się na randkę?
No chyba ty. Nie, nice.
Nie daj się.
O.
Super.
No i kogoś obrzygali znowu, no. Piter, gdzie ty jesteś?
Nie.
O, jesteś. Walcz, Piter, jak ten wściekły mężczyzna, jak dzika kuna w lesie. Pięknie, pięknie machasz tą maczetą.
No ja wiem.
Niczym wojownik z piekła rodem.
Dobra, tutaj zaraz chyba.
Uważaj, tam się kryje charger.
Uważaj, w tej szafie jest murzyn.
Jurek, za tobą jest jockey.
Mhm.
Tank naprzeciwko. Żartowałem.
Kurde.
Zorientowałeś się, haha.
A już myślałem, że umrę na zawał.
Masz kwas pod nogami.
Aha, dzięki, nie mam nóg.
Za tobą jest spitter, tak. Kulejesz. Teraz musisz skoczyć na dół. Za tobą, no.
Szybko, narkotyki.
No i...
Ej, smoker, no help me.
<laughs> No co, chcę się całować z języczkiem.
Fu. No.
Nie lubisz smokera?
Of course nie.
Bardzo dobrze wam idzie, nie powiem. <laughs> Co robi ten?
O matko.
O matko, co się tu dzieje?
Gdzie ja jestem, patrz.
Gdzie?
<laughs> Na drzewie.
Olo!
<laughs>
Jak ty się tam znalazłeś, synu? Ej, serio, co ty robisz na drzewie?
Nie mam pojęcia.
I czemu leżysz na tym drzewie? Ej, to jest dziwne.
O, no, to ja lubię.
A teraz będzie epicko. Zaraz obrzygam ich tutaj na start.
Wiesz, jesteś z Piterem, a nie, z Piter. To tutaj jest.
I am boomer.
To ej, weź wyjdź, powiem ci, gdzie stanąć, ej.
Ja już stanąłem sobie.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj. No tutaj.
A, ale to tu mogłeś tutaj, patrz. Tutaj o.
No i dobra, już. Już dobrze. Też tak.
Come on, bitches!
I'm ready. O, gdzieś skoczyłem.
A podchodzicie tu czy nie? No gdzie oni idą? Kurczę, jakby tu to zrobić?
<laughs>
Okej. Co?
Pewnie ma aima. <laughs>
On ma aima, no bez kitu, jak on to zrobił. Co za Saigon. On nie miał prawa. Zgłaszam to do prokuratury.
A.
Spitter go bije.
O, Hunter.
Kim ja będę za teraz? Spitter, nie no. Najgorsza postać.
No dobra jest. Fuck, nie trafiłem, no nie. <laughs>
No coś bywa. Cześć. Lone Machete.
Mhm.
Dobrze, jest dobrze, Piter. Jakoś dajemy sobie radę.
<laughs> No nie wiem.
Dobrze. <laughs>
Dobra, odradzam się. O, Spitter.
O, i tu zginęliśmy. Nie możemy im pozwolić, żeby przeszli dalej. Bo jak pozwolimy, to przegramy. Wiesz o tym. Wiesz o tym?
Mhm.
No nie, ten tu się znalazł teraz, no. Co za debile. Idźcie stąd. Dziękuję.
Hunta. Nie skacz sobie tak ten. Charger.
Jak on to zrobił? Jak on jest głupi. Ja tu na niego poluję. On mi się tak odwdzięcza.
Idziemy dzisiaj do Maga, Piter. Tak. Albo pójdę z kimś innym.
To idź.
Oj, Jezu, co z tego, że śmierdzisz? Pójdziesz śmierdzący, no. Dam ci perfuma.
Nie chcę jeszcze w ogóle wychodzić z domu dzisiaj.
Tak, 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 tak. Zakochał się chłopak.
Tak.
On tylko kampi. Macie tu nagrodę, debile.
No, czemu nie chciałem mi szarżować?
Dałem im trochę kwasku sojowego. <coughs> Ho. Ho, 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 ho. I came like a wrecking ball.
Chyba to wygrają.
Never need to. No przeszli dalej, więc na pewno wygrają, no.
O, Hunter.
A wiesz, dlaczego wygrali? Bo Saigon ma aima. Ej, Saigon ma aima, nie? To tam go killać, nie? I am charger. I am charger. I am charger, motherfucker. Ale mu zrobiłem salto.
Mhm.
Ale jak to wyglądało?
Ugh, co za obrzydliwe gunwo.
Ale suchar. A co robi pedał w psychiatryku? Rżnie głupa.
<laughs> Co robią soraki w kuchni? Leczo. <laughs>
Aha. To było głupie. Nikogo już nie ma dobra. O, jest jednak. To co za... <gasps> Jak się skampił?
No już leżą dwoje.
Ale Elis się skampił, czyli ten.
Saigon.
Saigon, co za Saigon, no.
No z Polak, to możesz go wyzywać.
A, widzę PL. Saigon, masz aima, nie?
Fuck you, noob, fuck you.
<laughs> You kill me, you are noob.
Report all.
<laughs> Zabił mnie, jest nobem. Saigon, I drink your family.
Oh no. Very hard.
It's very hardcore type of game.
Jo.
I am computer game. I am the computer game. I am the computer game.
No nie. Nie rozumiem tego.
O nie, dupę mi widać.
<laughs> Kim ty jesteś?
Tym z Reka. Znaczy się tą babką z Piterem, no. Ona przypomina tego potwora z Reka, co nie?
Mhm.
Dawaj obejrzymy Reka.
Ale to jest nudne, oglądałem to już.
Później. To nie jest nudne. Człowieku, ja przy tym strałem jak ostatni, no. Że patelnię musiałem podstawiać.
Srałem jak sracz.
O, i dobrze się zgraliśmy w sumie.
Czemu? No niech ginie przynajmniej jeden. Saigon niech ginie. O, ładnie.
Dobrze się ukryłem.
Rochelle, bijcie. Tak. O, boomer znowu, no nie.
Po polsku. Idi.
O, już nie żyje ten, to dobrze. O, i drugi nie żyje.
Zostało dwóch. Maczeta i Night.
Mhm.
Day!
Mogłeś tamtego facia, to już byle... A, no dobrze jednak.
Jest dobrze. Kto mi go zabrał? No, przegraliśmy.
Ale wygrywamy ten, tak mniej więcej jeszcze.
No, więc dziękujemy wam za oglądanie, więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie, więc na razie.
Już koniec? Może jeszcze jedno. Na razie.
Bye bye. Może suchar na koniec.
Masz karę.
A więc, no dawaj.
Suchar. Powiem ci tak. Przychodzi baba do lekarza.
No.
Ale lekarz też baba.
Hej!